Czytanie z Księgi Rodzaju. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezwładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności. I nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień pierwszy. A potem Bóg rzekł: niechaj powstanie sklepienie w środku wód i niechaj ono oddzieli jedne wody od drugich. Uczyniwszy to sklepienie, Bóg oddzielił wody pod sklepieniem od wód ponad sklepieniem, a gdy tak się stało, Bóg nazwał to sklepienie niebem. I tak upłynął wieczór, a po nim poranek, dzień drugi. A potem Bóg rzekł: niechaj zbiorą się wody spod nieba w jedno miejsce i niech się ukaże powierzchnia sucha. A gdy to się stało, Bóg nazwał tę suchą powierzchnię ziemią, a zbiorowisko wód nazwał morzem. Bóg, widząc, że były dobre, rzekł: niechaj ziemia wyda rośliny zielone, trawy dające nasiona, drzewa owocowe rodzące na ziemi według swego gatunku owoce, w których są nasiona. I stało się tak. Ziemia wydała rośliny zielone, trawę dającą nasienie według swego gatunku i drzewa rodzące owoce, w których było nasienie według ich gatunków. A Bóg widział, że były dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień trzeci. A potem Bóg rzekł: niechaj powstaną ciała niebieskie, świecące na sklepieniu nieba, aby oddzielały dzień od nocy, aby wyznaczały pory roku, dni i lata, aby były ciałami jaśniejącymi na sklepieniu nieba i aby świeciły nad ziemią. I stało się tak. Bóg uczynił dwa duże ciała jaśniejące, większe, aby rządziło dniem, i mniejsze, aby rządziło nocą, oraz gwiazdy. I umieścił je Bóg na sklepieniu nieba, aby świeciły nad ziemią, aby rządziły dniem i nocą i oddzielały światłość od ciemności.
A widział Bóg, że były dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień czwarty. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Radością Pana dzieła, które stworzył.
Radością Pana dzieła, które stworzył.
Błogosław duszo moja Pana. O Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Odziany w majestat i piękno, światłem okryty jak płaszczem. Radością Pana dzieła,
Dzieła, które stworzył.
umocniłeś ziemię w jej podstawach, nie zachwieje się na wieki wieków. Jak szatą okryłeś ją wielką głębią, ponad górami stanęły wody.
Radością Pana dzieła, które stworzył.
Ty zdroje kierujesz do strumieni, co pośród gór się sączą. Nad nimi mieszka ptactwo niebieskie i śpiewa wśród gałęzi.
Radością Pana dzieła, które stworzył.
Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Ziemia jest pełna Twych stworzeń. Błogosław duszo moja Pana.
Radością Pana dzieła, które stworzył.
Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Jezus głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszelkie choroby wśród ludu. Alleluja, alleluja, alleluja.
Panie, czy serce
Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie.
Gdy Jezus i uczniowie Jego się przeprawili, przypłynęli do ziemi Genezaret i przybili do brzegu. Skoro wysiedli z łodzi, zaraz Go poznano. Ludzie biegali po całej owej okolicy i zaczęli znosić na noszach chorych, tam, gdzie, jak słyszeli, przebywa. I gdziekolwiek wchodził do wsi, do miast czy do osad, kładli chorych na otwartych miejscach i prosili go, żeby choć frędzli jego płaszcza mogli się dotknąć. A wszyscy, którzy się go dotknęli, odzyskiwali zdrowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, wspominając Maryję, dzisiaj tak piękny dzień, bo w tym dniu obchodzimy Światowy Dzień Chorych. Nie sposób nie zwrócić się do niej, a jest przecież blisko, bo tam, gdzie Ty jesteś, tam jest Twoja matka. I dlatego, Maryjo, powiedz nam coś, powiedz nam coś o swoim Synu, Synu, który uzdrawiał. Panie Jezu, to do Ciebie ludzie przychodzili z różnymi chorobami, prosząc, byś ich uzdrowił. A wiedzieli, że wystarczy tylko dotknąć się Ciebie, chociażby frędzli Twojego płaszcza. I byli uzdrowieni. Panie Jezu, my za chwilę też dotkniemy Ciebie w Komunii Świętej. Czy będziemy uzdrowieni? Tak. Możemy być uzdrowieni. A to wszystko zależy od naszej wiary. Maryjo, i właśnie o to Cię prosimy.
o wiarę. Rozpoczynając Twoją modlitwę różańcową, pierwsze wezwanie, pierwsze wezwanie na samym początku to jest prośba o wiarę. Potem dopiero modlimy się nadzieję i miłość. Właśnie od tego, czy z wiarą przyjmujemy Ciebie, Panie Jezu, zależy nasze uzdrowienie. Ktoś powie, a przecież cuda takie nie dają się. Zdarzają się takie. Tam w Lourdes wielu ludzi tam właśnie się udaje i wielu zostało już uzdrowionych, ale trzeba też powiedzieć, że dotknięcie się Ciebie to nie jest tylko uzdrowienie ciała. Bo jeśli uzdrawiałeś, Panie Jezu, ciała, to po to, żeby ludzie uwierzyli w to, że jesteś Bogiem, że jesteś Bogiem. A tak największe uzdrowienie to jest uzdrowienie duszy, to jest przebaczenie. I właśnie przystępując do Komunii Świętej, uczymy to, to największe uzdrowienie, dotknięcie naszej duszy, oczyszczenie naszej duszy. I to dokonuje się w czasie Eucharystii. My bardzo w to wierzymy. Panie Jezu, i tak oto chcemy sprawować tę Eucharystię, zwracając się też z Tobą do Twojego Boga, Ojca. Jakże piękny jest dzisiaj hymn o stworzeniu świata. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. I potem mamy opisane, w jakiej kolejności stwarzał świat. Ale trzeba dodać, że to wszystko Bóg stwarzał dla nas. Z myślą o stworzeniu człowieka, żeby przygotować świat. I tak oto my też, rodzice, zawierają małżeństwo, mieszkanie, organizują, ale to dla dziecka. Taka jest kolejność. I tak oto Bóg też przygotowuje dla nas, którzy jesteśmy dziećmi. Panie Jezu, żebyśmy uczyli się od Ciebie, uczyli się od Ciebie dziękczynienia Twojemu naszemu Ojcu za to wszystko, co otrzymaliśmy. Cieszymy się tym światem. Są różne braki, narzekamy na to i owo, ale jakże świat jest piękny.
Obyśmy patrząc na gwiazdy, na to wszystko, co nas otacza, myśleli o tym, że to stworzył Bóg i stworzył dla nas. I byśmy też chcieli w tym Boga naśladować. Cokolwiek czynimy, czyńmy to dla ludzi, żeby się cieszyli i żeby z nami wychwalali Ciebie. Tak, Panie Jezu, prosimy Cię za wszystkich ludzi, ażeby dostrzegli piękno świata i Stwórcę tego świata. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Za wszystkich chorych i cierpiących o pomoc i zdrowie, za pośrednictwem Matki Boskiej z Lourdes. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Niepokalanie Poczętej, wzbudź nas pragnienie bezustannego oczyszczania naszych serc, aby stawały się święte. Pochyl się też w swoim miłosierdziu i miłości nad chorymi i cierpiącymi. Obdarz ich łaską zdrowia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasze rodziny, aby dobry Bóg obdarzał rodziny miłością, roztaczał płaszcz błogosławieństwa Bożego dla wszystkich rodzin naszej parafii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, za życia przynosili do Ciebie chorych, abyś ich uzdrowił. A my przynosimy nasze prośby o ulgę w cierpieniu dla wszystkich chorych, o zdrowie dla księdza starosty. Matko Boska Lurdzka, wspomagaj wszystkich chorych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zmarłą Monikę Braszczok, męża Brunona, syna Alfreda, bratową Krystynę i wszystkich zmarłych z pokrewieństwa, aby dobry Bóg doprowadził do Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za całą służbę zdrowia, żeby chorym pomagała z miłości do nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.